Cześć wszystkim, dzisiaj na temat tego, czy Łukasz Piszczek zarobił 100 milionów złotych w Borussii Dortmund, a także na temat tego, ile zarabia Marco Reus, a więc przyjaciel tak naprawdę Roberta Lewandowskiego z Borussii Dortmund. No i ciekawa sytuacja, jeśli chodzi o Matsa Hummelsa, więc piłkarz, który był w Borussii, przeszedł do Bayernu, teraz znów wrócił do Borussii i zarabia bardzo duże pieniądze. No właśnie, niektórzy tutaj wieczą nawet teorię spiskową dzisiaj na temat zarobków piłkarzy w Borussii Dortmund, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij także w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, dzisiaj na temat zarobków właśnie piłkarzy w Borussii Dortmund, bo temat jest bardzo ciekawy. Niemieckie media prezentują tak naprawdę zestawienie, jeśli chodzi o zarobki piłkarzy w Borussii Dortmund. No i praktycznie tutaj dokładnie Bild podaje, że Borussia Dortmund przeznacza 138,15 milionów euro, czyli na dobrą sprawę to by było około iluś tam 600 milionów złotych rocznie na pensję. No i jak tutaj wyglądają zarobki i przede wszystkim nas też ciekawi, ile zarabia Łukasz Piszczek, bo no na pewno to są bardzo ciekawe zarobki. Na pierwszym miejscu jest Marco Reus, a więc przyjaciel tak naprawdę Roberta Lewandowskiego z Borussii Dortmund, kiedy jeszcze razem występowali. Marco Reus zarabia 12 milionów euro rocznie. No pamiętajmy o tym, że Marco Reus, tak, no jego po prostu cały czas szargają praktycznie te kontuzje, natomiast jeżeli rzeczywiście jest w formie, w dyspozycji, nie ma żadnych problemów, nie dochodzi po kontuzji do siebie, no to na pewno jest bardzo dobrym zawodnikiem przydatnym dla drużyny. No i druga sprawa, to tutaj Mats Hummels, który zaraz jest po Marku Reusie, zarabia 10 milionów euro. I tutaj niektórzy wieczą tak naprawdę różnego rodzaju teorie spiskowe, ponieważ Mats Hummels był w Borussii Dortmund, przeszedł do Bayernu Monachium, teraz znów wrócił do Borussii Dortmund. Zawodnik, który ma 31 bodajże albo 32 lata i na dzień dobry przychodzi do drużyny i zarabia po prostu tak potężne pieniądze. No dosyć ciekawa sytuacja, jeszcze się nie sprawdził praktycznie w tej Borussii po przeprowadzce, po przenosinach. Wiadomo, że wcześniej występował i już może liczyć na tak dobre pieniądze. A przecież jest obrońcą, tak, no Marco Reus jednak jest po prostu napastnikiem, no to troszeczkę inna sytuacja. Z reguły to jest tak, że to właśnie napastnicy zarabiają najwięcej w klubie. No dobrze, ale ile tak naprawdę zarabia tutaj Łukasz Piszczek? Łukasz Piszczek zarabia 4 miliony euro, tak? 4 miliony euro rocznie, czyli około 16 milionów złotych. Dokładnie tutaj byśmy wzięli pod uwagę kurs tam 4,20, to by było około 17 milionów złotych rocznie. No właśnie, i można tutaj oszacować, tak naprawdę to są moje szacunki takie jakby subiektywne, tak? Według mnie Robert po prostu, według mnie Łukasz Piszczek zarobił 100 milionów złotych, tak, będąc w Niemczech, grając w Niemczech.
Te zarobki utrzymują się na podobnym poziomie, w jego przypadku to jest 3,5, teraz 4 miliony euro. No, pytanie jest tak naprawdę, czy Łukasz Piszczek przedłuży kontrakt. Mówi się tak, że prawdopodobnie przedłuży o rok tutaj kontrakt z Borussią Dortmund. To też zależy w dużym stopniu od niego samego, jak będzie się czuł, czy rzeczywiście zdrowotnie da radę. No pamiętajmy, to jest gra na najwyższym praktycznie poziomie, naprawdę ona sporo kosztuje zdrowia. Natomiast tak powiedziałem, według moich szacunków, uwzględniając praktycznie te wszystkie lata, praktycznie od 2010 roku Łukasz Piszczek jest piłkarzem Borussii Dortmund przez 9 lat gry, ale też wcześniej w Hercie Berlin, też na wypożyczeniu był w Zagłębiu. Według mnie w ciągu całej swojej kariery piłkarskiej wraz z kontraktami reklamowymi, chociaż ich tak dużo nie ma w przypadku Łukasza Piszczka, zarobił on 100 milionów złotych. Trochę mnie dziwią wszelkiego rodzaju zestawienia finansowe, ponieważ piłkarze, tak, są takie filmiki na YouTubie i nie tylko, gdzie w tych zestawieniach najczęściej jest Szczęsny, Lewandowski, jest brany pod uwagę Krychowiak, natomiast Błaszczykowski, natomiast nie jest brany właśnie Łukasz Piszczek, a on naprawdę bardzo dobre pieniądze zarabia, tak? Przypomina mi się taka historia z Markiem Koźmińskim, który występował przez wiele lat we Włoszech i też nie zarabiał jakichś gigantycznych pieniędzy, natomiast zawsze miał po prostu kontrakt bardzo dobry, sowity, przez wiele lat. Tam się szacowało, że zarobił około 30 milionów złotych, tak, 10 milionów dolarów. Może nie było tutaj tak za jakimś zawodnikiem najlepszym, czy po prostu o którym wszystkie gazety pisały, tak? Natomiast rzeczywiście prezentował tą formę na bardzo dobrym poziomie i cały czas grał, występował, nie miał też jakichś poważniejszych kontuzji. No i tutaj podobna sytuacja z Piszczkiem, tak? Według mnie mógł on zarobić 100 milionów złotych w przeciągu całej swojej kariery. Natomiast tutaj Bild podaje, że po prostu w przeciągu ostatniego roku zarobił 4 miliony euro. No i teraz tak, Mario Götze, a więc zawodnik, który też był po prostu w Bayernie Monachium przez chwilę, zarabia 10 milionów euro. No z Götze to jest w ogóle ciekawa sytuacja, bo on przyszedł do Bayernu Monachium, kiedy trenerem był Pep Guardiola, tak? I on za wszelką siłę chciał po prostu pokazać się z dobrej strony. Była taka sytuacja, gdzie tak naprawdę trener Carlo Ancelotti po prostu obejmował Bayern Monachium i on przejął apartament po Götze i w tym apartamencie były same sprzęty przy urządzenia do treningu, tak, do ćwiczenia na siłowni i tak dalej, bo Götze przychodził po prostu do domu i cały czas trenował, za wszelką cenę chciał po prostu pokazać się trenerowi, wrócić do gry, bo miał wtedy tam kontuzję, tak, te problemy zdrowotne, natomiast no, Pep Guardiola na niego jakby nie stawiał. No i teraz, no i ostatecznie to była taka sama sytuacja jak Hummels, tak, a więc Borussia, potem Bayern i znowu Borussia. I teraz mamy Axel Witsel, 7,5 miliona euro, no to jest świetny tak naprawdę piłkarz. No wiemy, co zrobił tak naprawdę tutaj Wasylowi, tak, natomiast to jest jakby inna sprawa, natomiast jako piłkarz to jest świetny. Zresztą Witsel to jest taki przykład piłkarza, który pojechał do Chin, wrócił do Europy i dalej się prezentuje z dobrej strony. Z reguły piłkarze, którzy wjeżdżają do Azji, to jadą na emeryturę, natomiast on rzeczywiście pojechał do Chin, Zarobił tam potężne pieniądze. Ja robiłem filmik o nim, chyba to zarobił 320 milionów czy 340 milionów złotych, tak? No to są jakieś kosmiczne po prostu pieniądze, tak? Ja nie wiem, gdzie oni te chyba upychają kolanami po prostu w bankach te pieniądze, bo to są jakieś kosmos, kosmos. No i dobra, i teraz mamy tak, zarobki. Julian Brandt zarabia 7 milionów euro, Andre Schürrle zarabia 7 milionów euro, Paco Alcácer 7 milionów euro, Nico Schulz 6 milionów euro, Thorgan Hazard 5 milionów euro, a więc tak naprawdę nowy nabytek Borussii Dortmund. Thomas Delaney zarabia 5 milionów euro, Kagawa zarabia 5 milionów euro, Rode zarabia 5 milionów euro, Toprak zarabia 4 miliony euro, Piszczek zarabia 4 miliony euro, Schmelzer zarabia 4 miliony euro, nie, tak jak powiedziałem, no Hummels, Götze, Witsel, Brandt zarabia 7 milionów euro, to mówiłem. Potem mamy Weik, Julian Weik zarabia 4 miliony euro, Dachau 4 miliony euro, następnie mamy Wolfa 3,5 miliona euro, Guerreiro 3 miliony euro, Maximilian Philipp 3 miliony euro, Sancho 3 miliony euro, Akanji 3 miliony euro, Hakimi 3 miliony euro, Dan Axel Zagadou 2 miliony euro, Jacob Brun Larsen 1,5 miliona euro, Marwin Hitz 1,5 miliona euro, Leonardo Balerdi 1,5 miliona euro, Mateo Morey milion euro, Sergio Gomez 0,8, czyli tam 800 tysięcy euro, Erik Oszlugut, o to nawet po prostu no, <laughs> tutaj pierwszy raz się spotykam z tym zawodnikiem, 600 tysięcy euro zawodnik ten zarabia, no ale to już są zawodnicy, którzy tu mają, tak, i najniższe wynagrodzenie to jest 250 milionów, 250 tysięcy, przepraszam, euro, czyli około miliona złotych, tyle zarabiają ci zawodnicy, no ale to są ci zawodnicy, którzy po prostu oni dziś debiutują, tak, jeśli chodzi po prostu, no to zawodnicy 18, 19, 19 lat, to oni mają po 250 tysięcy euro. Natomiast no <laughs> to, że są po prostu w składzie tej drużyny, to jeszcze daleka droga do tego, żeby występowali. Także widać, że tutaj naprawdę bardzo dobre zarobki może liczyć Łukasz Piszczek Borussii Dortmund. Co ciekawe, nie zawsze taka była sytuacja, jeśli chodzi, taka dobra sytuacja finansowa, jeśli chodzi o Borussię Dortmund, ponieważ oni swego czasu zmagali się z potężnymi problemami finansowymi do tego stopnia, że praktycznie Bayern Monachium pożyczył im pieniądze na funkcjonowanie, tak? Wyobrażacie sobie, żeby taka sytuację, czy taką sytuację przenieść na warunki polskie, żeby na przykład tutaj tak Legia pożyczyła pieniądze Wiśle Kraków, takiego czegoś nie miało miejsca nigdy, tak? Przecież tutaj Legia mogła uratować Wisłę Kraków, pożyczyć milion, 2 czy 3 miliony złotych, a tego nie zrobiła Legia Warszawa, tak? To nie byłyby jakieś duże pieniądze. Natomiast to jest bardzo dobre z punktu widzenia jakby Bayernu Monachium, bo to powoduje, że jest większa konkurencja, większa rywalizacja, a to w konsekwencji powoduje, że tak naprawdę te drużyny są silniejsze, mocniejsze, potem mogą walczyć na arenie międzynarodowej, tak jeśli chodzi o Ligę Mistrzów, tak więc nie do końca osłabianie przeciwników jest dobre w lidze, tak, no bo wtedy ten poziom jest za niski. Tak na przykład PSG bardzo szybko praktycznie odpadło, jeśli chodzi o Ligę Mistrzów.
Natomiast PSG kompletnie sobie demoluje przeciwników, jeśli chodzi o ligę francuską, tak, nie ma tutaj jakiejś mocniejszej konkurencji. No i to jest pytanie, czy to nie zabija tak naprawdę tak tej rywalizacji piłkarskiej. Także według moich obliczeń tutaj no rzeczywiście Łukasz Piszczek no, mógł zarobić w ciągu swojej kariery piłkarskiej około 100 milionów złotych, potężne tak naprawdę pieniądze, tak, jeśli chodzi właśnie o tego zawodnika. No tutaj trzeba powiedzieć sobie wprost, że Łukasz Piszczek oprócz tego, że dysponuje świetną formę i jakość na boisku, to przede wszystkim to na co zwracał Czesław Michniewicz, tak, że jak on go prowadził jeszcze w Zagłębiu, to były prowadzone praktycznie badania wydolnościowe i Łukasz Piszczek miał bardzo dobre wyniki, także tam był profesor chyba Chmura z uniwersytetu, który przeprowadzał te badania. Nie spotkał się nigdy, żeby zawodnik był szybki i do tego jeszcze bardzo po prostu wydolny, tak, żeby po prostu miał dobrą wydajność jako piłkarz. No i to rzeczywiście się po prostu teraz przekłada praktycznie na jego grę w Bundeslidze. To dzięki temu końskiemu tak naprawdę zdrowiu może rzeczywiście dalej grać po prostu w Bundeslidze na tym najwyższym poziomie, no i zarabiać potężne pieniądze. To wszystko dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. Jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć!